Dożynki gminy Skarbimierz w tym roku odbyły się w Lipkach. Tradycyjnie rozpoczęły się mszą świętą, podczas której wójt Andrzej Pulit symbolicznie podzielił się chlebem z mieszkańcami. Następnie w barwnym korowodzie wszyscy udali się na miejsce zabawy.
Najpiękniej witamy drużyny dożynkowe, które przybyły z tymi pięknymi wieńcami. Państwa witam pięknie.
Gminna Biblioteka Publiczna, odpowiedzialna za program artystyczny, przygotowała dla zebranych szereg atrakcji.
Dzisiaj mamy zabawę do białego rana z zespołem Big Fun, a wcześniej gwiazdą wieczoru jest Krzysztof Kasa-Kasowski. Wcześniej jeszcze będzie trio wokalne Mr. and Mrs. Z brzegu, tutaj dziewczyny miejscowe śpiewają i gościnnie grupa Fermata. Na początek oczywiście tradycyjnie dożynkowo, czyli zespół ludowy, który właśnie teraz mamy na scenie.
A oprócz tego występy podopiecznych Gminnej Biblioteki Publicznej, czyli młodych muzyków i tancerzy. Ich pokazy cieszą się taką samą popularnością jak występy gwiazd.
Zaraz nasza córka będzie występować tutaj z Gminnej Biblioteki Publicznej, występuje w programie, tutaj czekamy właśnie, będzie tańczyć. To jest super zorganizowana impreza.
Bardzo jestem zadowolona, jestem pierwszy raz, ale powiedziałam, zawsze tu przybędę. Koleżanki mnie zaprosiły z tej miejscowości, jestem bardzo zadowolona. Z atrakcji to mnie się wszystko podoba, bardzo dobry chleb, golonka. I czekam na moją koleżankę, która będzie występować.
Dobra organizacja, dmuchańce dla dzieci, wszystko za darmo, dzieci mają radochę.
Zawsze mi się dożynki podobają, lubię takie ludowe wydarzenia, ponieważ też pochodzę z wioski, a mieszkałam 20 lat w dużym mieście, w Łodzi, co tęskniłam za wioską.
Nad bezpieczeństwem świętujących czuwały zastępy strażaków ochotników, którzy podczas takich imprez jak ta łączą obowiązek z przyjemnością.
Stowarzyszenie Kamień z Żłobizny, koło
Aktualnie to pilnujemy dmuchańców jako strażacy, ale wcześniej to było bardzo dużo pracy. Po to jesteśmy, żeby nieść pomoc ludziom. Podoba się wszystko, wszystko ładne. Najbardziej to wieńce się podobają. Bardzo śliczne.
Piękne wieńce i korony, które można było podziwiać podczas dożynek, to efekt wielu godzin pracy twórców ludowych i ich pomocników. Wykonanie takiego dzieła to niełatwe zadanie.
To są długie godziny pracy. Od 4 do 20 siedziałyśmy całymi wieczorami, no już nie mówiąc, że zaczęłyśmy dużo, dużo wcześniej, nie? Nie może być klejone, bardzo na to zwracają uwagę, nie może być na steropianie, nie może być za dużo sztucznych Kwiatków na przykład.
W konkursie na najpiękniejszy wieniec przyznano wiele nagród, ale według jury najlepsi okazali się twórcy z Łukowic Brzeskich. Oprócz uczty dla oka znalazło się także coś dla podniebienia. Gospodynie z poszczególnych sołectw przygotowują domowe specjały do degustacji.
Mamy swój kiermasz, wystawiamy, uzgadniamy, co byśmy chcieli wystawić. Skrzyknęliśmy panie, gdzie zaoferowały nam w tym pomoc i też napiekły nam ciasta. No a właściwie takim tradycyjnym u nas jest chlebek ze smalcem, który też jest robiony przez jedną z gospodyń.
Gospodynie zajęły się stroną kulinarną, ale do uroczystości dożynkowych tak naprawdę przygotowują się wszyscy mieszkańcy. Na organizację tego gminnego święta na przestrzeni lat mają szansę również mniejsze sołectwa.
Taki mamy plan, żeby co roku w innej miejscowości mogła stanąć wielka scena. W tym roku trafiliśmy do Lipek. Dla Lipek nie jest to nowością. Tutaj odbywają się duże imprezy. Chciałem podkreślić bardzo duże zaangażowanie mieszkańców tutaj. Pięknie ustrojona wieś. Od kilku dni tutaj wszyscy dzielnie pracowali, żeby przyjąć jak najlepiej gości.
A w tym roku goście to nie tylko mieszkańcy gminy Skarbimierz i okolic. Na dożynkach zawitała delegacja z gminy Limanowa, leżącej w województwie małopolskim.
Naszego komendanta Gminnego Straży Pożarnej.
Przyjazd z tak odległego miejsca właśnie do Lipek nie jest przypadkowy.
Jestem duchowo, ale i rodzinnie po trochę związany z ludźmi, którzy tutaj 75 lat temu wyemigrowali do Lipek i jak widzimy dzisiaj stanowią dużą część Lipek, ale i także są pozytywni w gminie Skarbimierz, dużo pracują na rzecz tej jednostki samorządu i cieszymy się, że ta jednostka samorządu, czy gmina Skarbimierz pod wodzą wójta Andrzeja Pulita jest przykładem dla innych. Jest to przykład pracowitości, wytrwałości.
Spotkanie w czasie dożynek to okazja, aby poznać historię gminy Skarbimierz, ale także porównać tradycje związane z tym świętem.
Jeżeli idzie o charakter organizacji, one są podobne, natomiast te wieńce wasze, te piękne, duże, robią wrażenie, robią wrażenie. Robi wrażenie też współpraca między Kościołem a samorządem. To jest źródło sukcesu takiej wspólnoty, która się wspiera.
Delegacja z Limanowej nie przyjechała po to, by podziwiać atrakcje towarzyszące obchodom, ale dołożyła także coś od siebie. Prezentem dla mieszkańców gminy Skarbimierz był występ zespołu ludowego Prosto z gór. Zespół Spod Kicek to grupa ponad 30 utalentowanych muzyków i tancerzy. Zespół łączy muzykę z teatrem, promując kulturę swojego regionu.
Widziałaś dziewczyno ten kamień nad wodą, Popłynie, ożenię się z tobą.
Występ ubarwił wieczór, w którym wszyscy dziękują Bogu za dobre plony, a rolnikom za ciężką pracę.
Mocno podkreślamy to, że ten trud pracy rolnika musi być widoczny. Oczywiście, że to nie są rolnicy jak, nie wiem, 50 lat temu. To są rolnicy, którzy mają zwykle wiele hektarów, wiele maszyn. Można powiedzieć prawie przedsiębiorcy. Natomiast to jest taki znak czasów dzisiejszy. Ludzie są tu rolnikami i jednocześnie wykonują inne też zawody.
Z owoców ich pracy korzystamy wszyscy, dlatego uroczystości dożynkowe to święto każdego z nas.